Jasio mówi do pani, że ich kotka urodziła sześć kociaków i wszystkie należą do PiSu. Dwa tygodnie później pani się pyta Jasia: Jasiu, jak tam twoje kotki? Czy nadal należą do PiSu? Proszę pani, już nie, bo otworzyły im się oczy. Pani w szkole złapała Jasia na paleniu papierosów, po czym mówi do niego: Jasiu, jak można palić papierosy w siódmej klasie podstawówki? Na co Jasio odpowiada: Ale proszę pani, przecież prezes partii rządzącej też palił papierosy w siódmej klasie podstawówki. No tak, ale on miał osiemnaście lat. Prezes partii rządzącej udał się z kilkoma swoimi kolegami do galerii sztuki. W pewnym momencie zaczyna wrzeszczeć: To ma być obraz? Ta patelnia z uszami? Kto to tu powiesił? Po czym jeden z kolegów się odzywa: Spokojnie, spokojnie, to jest lustro. Korea Północna. Wielki władco, ten człowiek modlił się w swoim mieszkaniu. Rozstrzelać! Wielki władco, a ten człowiek posiadał w domu zagraniczny internet. Rozstrzelać! Wielki władco, a ten mężczyzna na placu nawoływał do obalenia władzy. Wcielić do armii! Dlaczego, wielki władco? Musi być naprawdę nieustraszony, żeby zrobić coś takiego w tym kraju! Premier rzecze do pewnego faceta: Gdybym nie był premierem, to byłbym przedsiębiorcą. A facet mu rzecze: Gdyby pan nie był premierem, to ja nadal byłbym przedsiębiorcą. Bóg stworzył trzy wartości: mądrość, uczciwość i partyjność. Lecz nikt nie może mieć więcej niż dwóch. Więc jeśli ktoś jest mądry i uczciwy, to nie może być partyjny. Jeśli ktoś jest uczciwy i partyjny, to nie może być mądry. A jeśli ktoś jest mądry i partyjny, to nie może być uczciwy. Do prezydenta Rosji dzwoni prezes Coca-Coli i mówi: Panie prezydencie, co pan sądzi o tym, jakbyśmy zmienili flagę Rosji z niebiesko-biało-czerwonej na czerwoną, jak było to za dobrych czasów Związku Radzieckiego? Za tą reklamę płacimy pięć miliardów dolarów. Po czym prezydent Rosji mówi: Muszę to przemyśleć. Odkłada słuchawkę, dzwoni do swojego asystenta i mówi: Wania, do kiedy my mamy jeszcze tą umowę z Aquafresh? Pewnemu chłopu komornik zabrał już większość rzeczy, ale jeszcze jutro miał przybyć, aby dokonać zajęcia całkowitego mienia. A chłop miał na ścianie obraz, replikę ostatniej wieczerzy, do której był bardzo przywiązany. I poszedł po radę do swojego sąsiada, mówiąc: Słuchaj, ty mi coś doradź, bo jutro ma przybyć komornik i on mi zabierze mój ukochany obraz, replikę ostatniej wieczerzy. A sąsiad mu doradza: Stary, ty się nic nie martw, ty zdejmij ten obraz, a na jego miejsce powieś portret ministra rolnictwa.
I chłop tak zrobił. Przybył komornik, patrzy na ten obraz i mówi: a co to jest za obraz? A co za obraz? No przecież tam wisiała replika ostatniej wieczerzy. No wisiała, ale wieczerza się skończyła, biesiadnicy się rozeszli, tylko Judasz został.